Nazywam się Joachim. Jestem chłopcem, to chyba jasne. Pewnego razu odnalazł mnie mędrzec Natanael. Podobno pojawiłem się z rozbłyskiem na progu jego domu. Jest dla mnie jak dziadek i żyjemy sobie razem, chociaż czasem pojawiają się potwory. I nie wiem dlaczego w moim śnie pojawiają się często dziwne rzeczy typu wybuchający pałac i jakieś rozbłyski. Mędrzec mówi, że to jakaś magia, że dawno temu żyli czarodzieje, którzy wywołali rewolucję w, w, pałac, w Pałacu Królewskim. Coś podobnego. Postanowiłem wyruszyć z mędrcem do lasu i trochę odpocząć od tych moich kiepskich snów.
A, usiądźmy tutaj, Joachimie.
Ale super.
No, to będzie dobre.
Super kaczy Cooper. E, przepraszam.
Ptaszki śpiewają.
Super kaczy Cooper.
Jest naprawdę super.
To prawda.
A wiesz co, mój drogi chłopcze?
Tak?
Tak sobie myślę, żeby dojść do czegoś w życiu, trzeba być robotem, a może kotem, hokus pokus, trompotokus, nieważne.
Robo... Robotem? Trompotokus?
Trzeba być robotem, żeby być kotem.
Mędrcze, co się dzisiaj z tobą dzieje?
E, może być jak wiatr.
dzieje?
E, coś mi się w głowie mieni.
Hm, nie dziwota.
E, słuchaj, chłopcze. Mm.
Tak?
A może coś zjemy?
Pewnie. Możemy zjeść nawet tutaj, tutaj, co?
Ale nie tutaj, chodźmy do naszej chaty.
Dlaczego? No dobrze, to chodźmy. Ugh.
No to dobrze, chodźmy za mną.
Zaczekaj, mistrzu, zaczekaj. Witaj, Joachimie. Kim jesteś?
Czyżbyś bał się duchów? <laughs> Jestem twoją mamą, Joachimie.
Mamą? Moją mamą?
A teraz nie mów już nic, tylko chodź za mną.
Nie! Nie! A!
Joachimie! Joachimie, coś się stało?
Znowu ten okropny sen z tym duchem.
Wszystko w porządku?
Znowu ten sen.
O, rozumiem, okropny sen.
Tak, możesz ze mną zostać, możesz ze mną zostać, mędrcze?
Dasz radę jakoś zasnąć? Słuchaj, muszę jeszcze tyle rzeczy zrobić.
Ale proszę, zostań ze mną.
Zrozum, no.
Zostań ze mną, proszę.
Dobrze, posiedzę chwilę, ale, ale spróbuj zasnąć, no. Nic nie mogę. A, widzisz, kości strzelają.
Ale proszę, zostań ze mną.
Tyle jeszcze muszę zrobić, no. No dobrze, dobrze. Słuchaj, Joachimie, ja, ja pójdę teraz, no wiesz, wydoić krowy.
Dobrze?
A jak przyjdę i nie będziesz mógł zasnąć, to ci pomogę.
Dobrze, jasne.
Dobranoc, Joachimie.
Dobranoc.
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 Popatrz, Joachimie, oto nasz handlarz. Chodźmy zatem do niego. No, pomóż mi wstać, no. Chodźmy.
A, kogo ja widzę? Starzy bywalcy mojego małego kramu. Zapraszam, zapraszam. Co tym razem?
Witaj, handlarzu. Poprosimy ziół, czy można?
Właśnie, właśnie, ziół.
Ach, oczywiście, nie ma problemu. Swoją drogą była tu u mnie jakaś dziewczyna. Pytała o chłopaka. No i była taka dziwna, mówię wam, miała takie niebieskie, upiorne oczy.
No, cicho, Joachimie, cii.
Naprawdę? Niebieskie oczy?
Dziękujemy serdecznie, do zobaczenia.
Naprawdę.
Dobrze, zatem do zobaczenia i zapraszam znowu.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia, handlarzu.
Do zobaczenia!
Wkrótce się zobaczymy.